Maciej Maniecki, mam 50 lat, jestem urodzony w Lublinie i w zasadzie całe życie zawodowe również byłem związany z Lublinem. Jak miałbym powiedzieć jednym zdaniem, kim jestem, to właśnie powiedziałbym, że jestem przedsiębiorcą. To w języku angielskim lepiej brzmi biznesmen i tak wszyscy powtarzają. A spróbujmy, powiedzcie mi, wy znacie wielu na przykład, nie wiem, polskich biznesmenów? Kto potrafi wymienić jakieś nazwisko? Proszę. Kto? Głośno. Grycan, bardzo dobrze. I ktoś jeszcze? Ty widzę, znasz wszystkich. Bardzo dobrze. A na przykład znacie jakichś biznesmenów czy przedsiębiorców z Lublina? Ty też znasz kogoś, no powiedz jakieś nazwisko. Bardzo dobrze. <laughs> No i od razu mi pomogłeś na drugie pytanie właśnie, czy znacie kogoś, przedsiębiorcę, biznesmena z Lublina? No to już pana Macieja Manieckiego znacie, ale może jeszcze kogoś. Nie ma biznesmenów, nie ma przedsiębiorców w Lublinie? Chyba są. Może nawet niektórzy z waszych rodziców są przedsiębiorcami. Pamiętajmy, biznesmen, przedsiębiorca to niekoniecznie ten, który ma tam firmę zatrudniającą 1000 czy ileś osób, ale czasami 2 czy 5. Zacznijmy może chwilę króciutko o mojej drodze w biznesie. Ja szkołę średnią skończyłem w Lublinie, pierwszą część edukacji. Na studia wyjechałem. Wyjechałem do Warszawy, bo nie ukrywam, że szukałem wtedy dobrej szkoły, dobrej uczelni, a w Lublinie nie było elektroniki, informatyki, bo to chyba jest też ważne, że oprócz tego, że jestem przedsiębiorcą czy tam biznesmenem, to jestem związany z branżą IT. Nie było kiedyś informatyki w Lublinie, tak jak nie było kiedyś takich komputerów, jak dzisiaj wszyscy używacie czy macie, nie było internetu, więc musiałem pojechać do Warszawy. Studia skończyłem w Warszawie. Po powrocie, po skończeniu studiów wróciłem do Lublina. Zacząłem pracować w takiej spółdzielni jako informatyk, bo skończyłem studia informatyczne. Jak skończyłem studia, poznałem swoich przyjaciół, kolegów. Wy też macie dużo przyjaciół, dużo kolegów? Pewnie tak. I postanowiliśmy założyć firmę. Dzisiaj często się mówi, że co jest potrzebne do tego, żeby założyć firmę?
Pieniądze.
Pieniądze. No, ale to jak ma się pieniądze, to po co zakładać firmę po to, żeby mieć ich więcej? No dobrze. To teraz wyobraźcie sobie, że ja dzisiaj nie narzekam na brak pieniędzy, ale wtedy w latach, końcówce lat 80. ja pochodziłem z normalnej, prostej rodziny, gdzie nie mieliśmy nazbyt dużo środków i finansów. I moi przyjaciele podobnie. Postanowiliśmy założyć firmę, w zasadzie nie mając żadnych środków. Firma wyglądała mniej więcej tak i moi koledzy. Ja nawet mam taki film z początków zakładania firmy. Film jest taki trochę smutny i szary, bo wtedy wszystko było szare i smutne. I również początki naszej firmy były takie. Mieliśmy 4 małe pokoiki, któreśmy wynajęli. Nie mieliśmy za bardzo środków na to, żeby sobie kupić nazbyt wiele komputerów, więc pracowaliśmy na dwie zmiany. Na sobotę i niedzielę ciągnęliśmy losy, kto ma wziąć komputer do domu, bo wszyscy byliśmy pasjonatami komputerów i pisania programów. Pierwsze 5 lat firmy to była taka firma, która tam zatrudnialiśmy do 20 osób po tych 5 latach. To nadal nie była wielka firma. Wynajęliśmy kilka następnych pomieszczeń. Staliśmy się w Lublinie, bo głównie dostarczaliśmy nasze pisane przez nas oprogramowanie w Lublinie. Staliśmy się dość popularni. Kupiliśmy sobie pierwsze samochody, to były takie maluchy. Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda maluch. Natomiast w 97 roku, czyli 7 lat później, to był przełom 6-7 roku, poznałem ludzi, którzy reprezentowali amerykańską firmę, firmę Oracle. I ta firma, która jest jedną, nie wiem, jaką znacie firmę informatyczną? Światową? Microsoft znacie? Apple, właśnie, Microsoft. A kto kieruje od wielu lat Microsoftem? No. O, bardzo dobrze. A Bill Gates jest biznesmenem? Jednym z największych. Firma Oracle to jest taka właśnie podobna firma jak Microsoft, tylko z trochę innymi rozwiązaniami. Wielki, globalny amerykański koncern. Przyjechał do Polski, zakładał sieć partnerów. My jako firma SAFO staliśmy się również, podpisaliśmy umowę partnerską z tą amerykańską korporacją. Zresztą podpisało takich umów partnerskich w samej Polsce około 200 firm informatycznych. Wyobrażacie sobie, ile tych firm informatycznych wtedy na polskim rynku było.
Zresztą myśmy potem jeździli na takie spotkanie partnerów. Muszę Wam powiedzieć, że z tych 200 firm po 10 latach zostało 10. Wiele z nich nie przetrwało znaku czasu. Myśmy mieli trochę szczęścia, dlatego że na samym początku znacie jakiej marki chipsy? Właśnie. Udało nam się podpisać umowę bardzo ważną z firmą Frito-Lay na rozwożenie, znaczy na wspieranie oprogramowaniem procesu rozwożenia lejsów po całej Polsce. Tak? Dlatego, że oni produkowali te lejsy w fabryce w Grodzisku Mazowieckim i mieli wielki problem, jak rozwieźć po całej Polsce, tak? Żebyście każdy z Was mógł pójść tam do sklepiku swojego osiedlowego i móc kupić te lejsy. I oprócz tego, że musieli mieć samochody, ludzi, którzy będą rozwozili, to potrzebowali też takiego oprogramowania. Staliśmy się po 10 latach z tej 10-osobowej firmy firmą ponad 100-osobową. Zatrudnialiśmy w 2002-2003 roku około 130-140 osób. Dzięki temu, że miałem przez wiele lat okazję prowadzić tą firmę, miałem też okazję poznawać wielu ciekawych ludzi. Ktoś poznaje, kto to jest ten pan na przykład? Proszę. Tak jest. Między innymi na przykład gościliśmy u siebie w firmie pana profesora Leszka Balcerowicza, który był dla nas, dla mojego pokolenia, jednym z najważniejszych osób w Polsce, bo to on dokonywał przemian gospodarczych. Dochodzimy do 2007 roku, kiedy firma już zatrudniała prawie 180 osób. Była bardzo dużą firmą, jak na branżę IT, producenta i polski rynek to naprawdę spora firma. Ja mówię, przez te lata, zwłaszcza w tej drugiej części, miałem okazję prowadzić już projekty również międzynarodowe, zjeździć praktycznie całą Europę, a też czasami daleko w świat. Zbudować dużą firmę i uznałem, że, nie wiem, słyszeliście takie hasło jak globalizacja? Z czymś Wam się kojarzy? Co to znaczy? Proszę.
Przejście rynku na cały świat.
Właśnie, bardzo dobrze. Tak w skrócie, w uproszczeniu można tak powiedzieć. To, co Wam mówiłem na początku, że my jak stworzyliśmy SAFO w tym 90 roku, to to była firma lubelska. To znaczy nie tylko, że miała siedzibę w Lublinie, ale działała w zasadzie w Lublinie i w okolicach. Później od 1997 roku byliśmy firmą ogólnopolską. Natomiast rynek się zmienia, również dzięki internetowi, dzięki szybszemu transportowi, dzięki usuwaniu granic, dzięki tworzeniu Unii Europejskiej. I dzisiaj rynki stają się rynkami globalnymi. Ja w 2007 roku uznałem, że chciałbym współtworzyć jedną z największych polskich firm informatycznych i budować taką firmę, która będzie konkurowała z niemieckimi, amerykańskimi i innymi. I stworzyliśmy. W 2007 roku powstała Asseco Business Solutions, jedna z największych polskich firm informatycznych w grupie Asseco. Firma Asseco to już w ogóle wielka historia i globalna firma, ale Asseco Business Solutions jest firmą, która już zatrudnia prawie 700 osób, ma siedzibę w Lublinie. Czyli zauważcie, z tych 10 osób doszliśmy po 17 latach do 700.